Sprzeczka.
Były sprzeczki i są ciągle.
Tak. I są. No właśnie. No. I nieraz się skończy, nie ma wesela i nie ma żeniaczki o kościół.
Ciągle są. Było tak kiedyś, tak?
Tak. No bo nie chcę dać.
Pamięta pani taką historię? Mhm.
Nie chcę dać ojciec. Ja sama też walczyłam nawet z swoją córką. No, ale bo nie ma co. Nie.
To narzeczony córki był z rzymskiego, tak? I pani nie chciała, żeby się pobrali.
No. Nie chciałam, żeby się pobrali, tylko chciałam, żeby w narodowym brali ślub.
Aha, aha. I jak się skończyło?
No, musiałam się zgodzić potem w końcu na rzymski.
Na rzymski.
No bo co, rozłączę dzieci?
To czemu nie chcieli w narodowym?
No nie chcieli.
Nie chcieli. No przecież i to ślub, i to ślub.
No.
No dobrze, że można. Dobrze, że można.
Taki rozłam to jest naprawdę.
Mhm. Mhm.
No.
Było więcej takich historii?
No.
Tak? Było tak, że się rozpadły, albo że narzeczeństwo się rozpadło przez ten rozłam, tak?
Na pewno dużo takich to się rozpadło. Bo teraz to młode nie patrzą.
Mhm.
Czy ci się tato podoba, mamo, czy ci się nie podoba, to bierze ślub. A jak nie bierze ślubu, to tak siedzi.
<laughs> No tak.
A potem się ojce musi zgodzić, bo co zrobił?
No tak. No kiedyś trzeba się było ożenić, prawda?
No, ale wtedy trzeba było się ożenić i słuchać ojców, a niech Bóg broni się było rozejść, bo się ślub brało, przysięgę się liczyło.
No tak.
Teraz nie ma tego.
No tak.
I które te młode teraz patrzą na przysięgę?
Trochę mniej. Mhm.
Pasuje mu, nie pasuje mu, tato bierze, drugi siedzi. No,
Mhm. Ten ksiądz, o którym pani mówiła, to pierwszy, którego pani pamięta, czy wcześniej pamięta pani jakiegoś jeszcze?
pamiętam, ale
Nazwiska nie.
nie dam rady
Mhm.
zapamiętać.
A z wyglądu?
Proszę.
Wygląd?
Wygląd to był, dobry był wygląd. Jeden to nawet był ksiądz Temczyszyn nazywał się, ale ile miał lat, w którym roku to nie wiem. To był dentysta nawet.
Mhm.
No, był księdzem i dentystą nawet był.
A on żyje?
Nie.
Nie. A pochowany gdzie jest?
No tam gdzieś, nie wiem.
Też nie tutaj. Nie tutaj.
Nie.